Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy piątek i dzisiaj chcemy znowu oddawać Bogu chwałę. Mam nadzieję, że nikomu z Was to się nie nudzi, nie nuży. Po prostu żyjemy dla Chrystusa i każdy dzień ma być przeżywany dla Niego, z Chrystusem i w Chrystusie. Dzisiaj Ewangelia jest następująca. Do Jezusa przyszedł trędowaty i powiedział: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus do niego wyciągnął rękę i powiedział: chcę, bądź oczyszczony. Jezus jest Bogiem dobrym. Chce nas oczyszczać z naszych trądów. Gdziekolwiek jest coś, co śmierdzi w nas, czy na nas, tam, gdzie doświadczamy trądu, tam, gdzie coś nas po prostu uwiera, boli. Jezus chce, żebyśmy byli z tego oczyszczeni. Czasem niestety tak sobie myślimy, że a to na pewno tak musi być. Jezus chce, żebym śmierdział. Jezus chce, żeby coś bolało. Jezus chce, żeby to było takie niewygodne dla mnie. Jezus oczyszcza. Jezus jest tym, który chce wolności swoich dzieci. Czasem robimy krok do przodu i trzy do tyłu. Gdzieś się postaramy, pomodlimy, a za chwilę tak kogoś okrzyczymy, czy kogoś poniżymy, czy jeszcze jakąś inną rzecz zrobimy, że się cofamy. Po prostu robię kroki do tyłu. I mówię: Panie Jezu, czemu nie ratujesz? Czemu nie pomagasz mi, żebym był oczyszczony? Jezus oczyszcza, tylko jeżeli się cofam, to blokuję Go. Ale i tak cały czas Jezus jest tym, który się nie poddaje i prowadzi nas ku wolności. Bóg chce, żebyśmy byli wolni. Bóg chce, żebyśmy byli czystego serca, pięknego serca, żebyśmy doświadczali słońca, żeby ono było w nas, w naszym sercu słońce. Tego chce Pan Jezus, żebyśmy taką mieli codzienność. Zachęcam, żeby dzisiaj razem z tym trędowatym zawołać: oczyść mnie, Panie, oczyść z mojego trądu. I niech to będzie z takim zaufaniem do Chrystusa. Jednocześnie możemy Go przeprosić za każde cofanie się w tym miłosierdziu, które Pan Bóg nam wyciąga do nas rękę, a my mówię: Panie, już biorę i za chwilę do tyłu, bo każdy grzech skutkuje w naszym życiu. Skutkuje, że jesteśmy mniej szczęśliwi. W Chrystusie jest szczęście, w Chrystusie jest czystość i do tego nas Pan Jezus prowadzi, Ciebie i mnie, każdego z nas, i razem się zmagamy. I Wy się zmagacie, i ja się zmagam, żeby nie śmierdzieć, tylko żeby być człowiekiem przytulonym przez Boga, w rękach Boga. Do tego nas Bóg prowadzi. On tego chce. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i dzisiaj pomódlmy się ostatnim teledyskiem Mocni w Duchu, Nie gadaj kłamliwie. On tutaj jest i myślę, że to jest jakieś takie prowadzenie nas, żebyśmy nie robili kroków do tyłu, tylko z Chrystusem, w Nim jest błogosławieństwo. Dobrego weekendu.